Witaj, Piotrze.
Dzień dobry.
Wiesz, są takie książki, które na przykład po jednych się czegoś boisz.
Tak.
Po innych jesteś czegoś ciekawy.
Tak. Encyklopedia PWN.
Innych jesteś na przykład przygnębiony. A są na przykład takie książki, po których się czujesz lepszy, podniesiony na duchu i gotowy, żeby o siebie zawalczyć.
I całkiem przypadkowo dzisiaj właśnie taka.
WSTAŃ! Albo będziesz święty, albo będziesz nikim. Kogo?
Ksiądz Piotr Pawlukiewicz. A nie będę Panu Bogu zawracał z głowy moją codziennością. W tej książce ksiądz Piotr mówi: zacznij w końcu chcieć od Pana Boga więcej.
Zawracaj mu głowę. Jego obchodzi to, z czym ty się mierzysz codziennie. WSTAŃ! Drugie rozszerzone wydanie bestsellera, którego pokochały tysiące osób, kilku lat niedostępny. I oto wracamy my cali na biało, a właściwie na beżowo.
TytułowaMinuta, czas, start.
Jeżeli zastanawiasz się, jak odzyskać radość życia i jak radzić sobie z grzechami, słabościami i tym, z czym się najbardziej mierzysz,
Ta książka jest właśnie dla ciebie. Uświadomi ci, że żyjąc poniżej własnych możliwości, skazujesz się na nieświętość.
dokładnie, jeśli wydaje ci się, że świętość to nuda, to coś kompletnie nieosiągalnego, to coś zarezerwowanego tylko dla wielkich postaci z kolorowych obrazów, nic bardziej mylnego. Świętość to twoje pierwsze i podstawowe powołanie. Świętość to normalność.
Ta książka uświadomi ci, że przeciwieństwem świętości nie jest nieświętość, jest byle jakość.
Jeśli masz problem z podejmowaniem decyzji, nie wiesz, na czym je opierać, jeżeli wciąż wahasz się, którą drogą iść, jeżeli wciąż czujesz się, jakbyś był nie z tego świata, właśnie w tej książce znajdziesz podpowiedzi, jak sobie z tym poradzić.
Jeśli szukasz sensu w życiu i cały czas tkwisz w tym samym miejscu, jak sam tytuł mówi, wstań, albo będziesz święty, albo będziesz nikim.
A ponieważ sami nie wiemy, na co nas stać, to
Na www.rtck.pl o osiąganiu szczęścia i o tym, że Bóg nie potrafi dawać mało. Wstań! Ksiądz Piotr Pawlukiewicz na www.rtck.pl łamane przez sklep.